Dziękuję bardzo, Olku. Ostatnie wejście już dzisiaj jest ze mną oczywiście Tao. Tao, który oczywiście w samej ekipie Mad Dog's Pact zameldował się tak naprawdę na pokładzie parę miesięcy temu i to też jest moje pierwsze pytanie, Mateusz. Dziś jesteśmy na lanie. Macie ze sobą dość gładkie spotkanie, no też nie oszukujmy się. Ciekaw jestem, jak ty byś podsumował też poniekąd te kilka miesięcy spędzonych już w nowym domu. Jak w ogóle się czujesz w pakcie, jak być może porównałbyś tę drużynę do innych, w których grałeś w przeszłości. Czy jest git, tak w dużym skrócie?
Myślę, że git jest, tylko że szkoda, że tak mało oficjale do tej pory wygraliśmy. Wydaje mi się, że był taki wzrost na samym początku. Może na samym początku nie, bo na samym początku rzeczywiście dużo musieliśmy trenować. Był taki wzrost później, no i teraz mamy lekki przestój. Mam nadzieję, że się w końcu obudzimy i zaczniemy grać tak jak no, powinniśmy te, teoretycznie. Wydaje mi się, że mamy całkiem mocnych zawodników i możemy tylko pokazać to w następnych meczach i mam nadzieję, że po prostu damy radę.
A co było taką rzeczą, która najbardziej cię zaskoczyła w ogóle po dołączeniu do Mad Dog's Pact? Co być może wśród zawodników, u trenera, w samym zapleczu organizacji było takim elementem, który sprawił, że powiedziałeś: wow, to jest naprawdę spoko, myślałem, że być może pod tym kątem na przykład nie będzie to tak super wyglądało.
No, myślę, że przede wszystkim zaskoczył mnie Vince, bo nie miałem z nim wcześniej do czynienia, a wydaje mi się, że robi całkiem fajną robotę. No i ja szczególnie wcześniej byłem prowadzącym, więc teraz jakby Lunatic prowadzi, więc jest to dla mnie też nauka tego, w jaki sposób ktoś inny prowadzi, inne spojrzenie. Na przyszłość też to może coś jakby wezmę dla siebie, jeżeli będzie taka okazja, jakaś w przyszłości, jakakolwiek. No i myślę, że to jest, myślę, że na razie jest wszystko tak na porządku dziennym, wygląda to bardzo fajna komunikacja między trenerem a właśnie prowadzącym i to jest, to jest coś, na co na pewno zwróciłem uwagę na samym starcie.
A tęsknisz czasem za prowadzeniem? Tak tutaj podpytam.
Znaczy myślę, że, yy, znaczy ja ostatnio stwierdziłem właśnie, że wydaje mi się, że jeżeli miałbym dać od siebie wszystko, to musiałbym być prowadzącym. I to jest takie jedno stwierdzenie, które mam w głowie, że jeżeli miałby to być taki stuprocentowym ja, no to musiałbym prowadzić. Ale wydaje mi się, że myślę, że w tej roli też się odnajduję dobrze yy, i no zobaczymy. Tak jak mówiłem wcześniej, mam nadzieję, że pokażemy, na co tą drużynę stać.
To ostatnie pytanie jeszcze a propos oczywiście jutrzejszych kwalifikacji do Superpucharu. Myślisz, że jesteście na takim etapie rozwoju jako drużyna, że jutro będziecie w stanie to łyknąć, czy jednak uważasz, że mogą być ciężary? Jeśli tak, to kto będzie potencjalnie największym przeciwnikiem?
Znaczy teoretycznie gramy chyba na Wisłę w pierwszym meczu, więc to jest najcięższy przeciwnik w Polsce na ten moment. No, do tej pory nie udało nam się, graliśmy z nimi dwa razy i nie było nawet close, po prostu nas zmiażdżyli. Także no Chciałbym, żebyśmy wygrali, ale czy się uda, to zobaczymy.
W takim razie będziemy na pewno bardzo, ale to bardzo mocno trzymać kciuki za ekipę TOAO, ale też za pozostałe trzy drużyny, które jutro już oczywiście właśnie na dziedzińcu Nowy Świat zameldują się w warunkach lanowych i powalczą o tego jednego slota na Superpucharze. My już dziękujemy za tę lanową kolejkę, dwa dni napakowane emocjami i cieszymy się, że byliście po prostu z nami podczas tych naprawdę wielu godzin spędzonych z najlepszym polskim Counter-Strike'iem. Dziękujemy za dziś, kłaniamy się i do zobaczenia jutro o dziesiątej. Yo!